Protesty, manifestacje antymigranckie, które w ponad osiemdziesięciu miastach w Polsce. Zobaczmy, jak to wyglądało.
Ściągamy nielegalnych migrantów ze wschodu, ściągamy nielegalnych migrantów z zachodu, zapraszamy morderców do pracy w Polsce, a potem się dziwimy, że oni gwałcą i mordują ludzi. Ta polityka nam się bardzo nie podoba, chcemy szczelnych granic, chcemy bezpieczeństwa na polskich ulicach, bo szczelne granice to bezpieczne ulice.
Kiedyś wielcy Polacy to byli Polacy tacy jak nasz wielki król Jan trzeci Sobieski, który muzułmanom, którzy chcą się werwać do Europy, wedrzeć do Europy, dał całkiem co innego niż azyl i wszyscy wiemy co. Wiemy, że to samo powinno spotkać wszystkich ludzi, którzy chcą sforsować nasze polskie i europejskie granice.
Model taki, że zaprasza się milion, dwa albo pięć i oni tworzą społeczeństwa równoległe. To, proszę Państwa, nie jest polityka migracyjna, tylko polityka kolonizacyjna. Czy nasze ziemie są do skolonizowania? Czy mamy to gdzieś napisane w naszej konstytucji?
Oczekujemy bezpieczeństwa prawnego dla funkcjonariuszy Straży Granicznej, żołnierzy, policjantów, tego, aby mogli otwierać ogień, aby mogli strzelać, aby mogli używać broni bez bania się o konsekwencje w sytuacji, gdy ktoś nielegalnie przekracza granicę i nie wykonuje poleceń.
Ja się ich boję, nie boję się.
A nie migrantów, tylko ich?
Nie, boję się Bąkiewicza, boję się Młodzieży Wszechpolskiej i boję się, no, kiedy jestem świadomą i dorosłą kobietą, takich ludzi, takich właśnie kibolskich odzywek, więc tak, to są ludzie, których ja się boję fizycznie.
Człowiek jest albo dobry, albo do zły. Nie ma <clears throat> znaczenia kolor skóry, wykształcenie, religia.
Pan Marcin Możdżonek, mówił pan o tym rynku w sobotę, był pan na zakupach, ale czy przy okazji był pan na jednej z tych manifestacji?
Niestety nie mogłem być, byłem w pracy.
Niestety, czyli podobają się panu te hasła, które tam padają? Ja tych wulgarnych oczywiście nie będę cytować, ale Polska cała tylko biała i skrajnie ksenofobiczne i rasistowskie.
No dobrze, dobrze.
No, pojawiały się.
Wszyscy wiemy, że Konfederacja takich haseł tutaj nie promuje. To są ludzie, którzy gdzieś przychodzą i robią, i robią zamęt.
No, ale one się pojawiały się na manifestacjach, które były organizowane przez Konfederację.
Wie pani co, na każdej manifestacji, na każdej manifestacji wie pani, że pojawiają się różne hasła i można bardzo łatwo sprowokować.
No nie wiem, czy takie.
O,
Tam nie było prowokacji, te hasła były przygotowane, przyśpiewki, transparenty.
na, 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 na manifestacjach silnych razem KOD-u czy innych wpadały jeszcze gorsze słowa.
Naprawdę?
No, naprawdę. A, wracają, a wracając, moim zdaniem to nie jest ciekawe, a wracając do, do tych pikiet protestów, szanowni państwo, ludzie wychodzą na ulicę, nie można tego bagatelizować.
No to ciekawa teza.
Ludzie mają prawo czuć się zaniepokojeni i czują się zaniepokojeni.
Ale to państwo zorganizowali, to nie były spontaniczne wyjścia na ulicę, to państwo zorganizowali te manifestacje.
Oczywiście, że tak, to było oczywiście od dawna, od dawna o tym, od dawna o tym informowaliśmy, że dziewiętnastego lipca będzie zorganizowana akcja w wielu miastach w Polsce, w osiemdziesięciu ponad.
Mhm.
Także akcja odniosła pełen sukces, a ludzie bardzo chętnie do niej się dołączali, ponieważ czują się zaniepokojeni. Bo ludzie chcą...
To teraz pytanie, czy rolą polityków jest wzbudzanie tych emocji niepokoju i lęku, czy jednak uspokajanie na podstawie y, danych obiektywnych, do których mamy dostęp i które nie potwierdzają tez, które państwo stawiają?
Nie, rolą polity... rolą polity... To jest właśnie, to jest właśnie, oczywiście, to jest właśnie, to jest właśnie uspokajanie i, po, i pokazanie, i pokazanie, i pokazanie społeczeństwu, że są politycy, którzy interesują się ich losem, którzy się interesują ich zaniepokojeniem, którzy podzielają ich obawy i że są politycy, którzy chcą Nie chcą doprowadzić do tego, co mamy na Zachodzie w niektórych krajach, Francja, Belgia czy Szwecja, w tych miastach, gdzie do niektórych dzielnic nie można, nie wchodzi nawet policja, bo się boi. Nikt tutaj, tak jak pani zasugerowała, jakieś rasistowskie hasła, przecież nikt tutaj na granicy nie chce stać i ze względu na kolor skóry dzielić kogoś, na, na wyzwanie dzielić kogoś.
Ja nie sugerowałam, one były.
My nie dzielimy, Polacy są bardzo tolerancyjnym narodem. Nikt nie ma nic przeciwko ludziom, którzy...
Polacy tak.
Polacy tak, a odmawia komuś pani?
Polacy nie.
Pol...
Ja mówię jako ogółem, ogółem.
Tak?
A grupy y, polityczne, o tym mówię, tak jak y, to, co mieliśmy, nie, ta, to, co, to, co, to, co mieliśmy do czynienia z sobotnimi marszami, tymi mhm.
Jak, jak na przykład posłowie Platformy Obywatelskiej, którzy głosowali przeciwko zaporze, prawda?
hasłami, jak tutaj pani redaktor na wstępie powiedziała, no niestety tutaj bra- brakuje tej tolerancji. Ale proszę bardzo, proszę niech pan kontynuuje, ja się...
Jeżeli, jeżeli, jeżeli znajdzie pani jeden taki, jeżeli znajdzie pani jeden taki transparent albo hasło zasugerowane mhm. przez kogokolwiek z Konfederacji, no to wtedy...
No tylko trzeba przyznać, że te hasła były, państwo nie interweniowali, nie prosili o na przykład zakończenie wykrzykiwania tych bardzo wulgarnych haseł.
Jak to nie?
One się pojawiały, transparenty się pojawiały, a politycy Konfederacji ze scen przemawiali.
Wróćmy, wróćmy, przepraszam.
No bardzo proszę.
Polacy chcą, Polacy chcą zdrowego rozsądku przede wszystkim. Przecież nikt nie, nie chce zabraniać ludziom e, swobodnego przemieszczania się między krajami. Nikt nie chce zabraniać wymian studenckich, które są bardzo dobre. Nikt nie chce zabraniać nikomu tu przyjechać, pracować, odprowadzać podatki, ale i dostosować się do reguł panujących w naszym domu, w Polsce. Ale mamy problem z imigracją, która jest nieweryfikowana. Imigracją z różnych krajów.
Ale czy faktycznie mamy problem?
Oczywiście, że mamy problem.
Jakie dane wskazują na to, że mamy ten problem?
Ludzie, dostrze- ludzie dostrzegają.
Zaraz dopuszczam państwa do głosu oczywiście. Jakie dane takie... Y, o...
Wie pani co, nie mam tych danych, ale to już zostało odmieniane przez wszystkie przypadki. Liczba przestępczości wzrasta, tak?
Nie,
To nie jest prawda.
Nie,
to nieprawda,
Nie?
to jest
To nie jest prawda?
maleje. Nie ma...
kłamstwo.
Nie, może pan
Jeśli chodzi,
Kłamstwo?
pokazać dane.
Zarzuca mi pani kłamstwo, tak?
Tak, ale może pan pokazać dane.
jeśli chodzi o liczbę... Jeśli chodzi o liczbę przestępczości, tak, są dane
Tak? Skąd dane?
Dane policji.
dotyczące liczby przestępczości popełnianej przez obcokrajowców, cudzoziemców. One w dwa tysiące dwudziestym czwartym
To dlaczego ludzie wyszli na ulicę? To dlaczego ludzie
Bo
roku w
zaczęli...
państwo ich zaprosili do tego.
porównaniu z dwa tysiące trzecim spadły.
Konfederacja
Pani
Dlaczego
zaprosiła ludzi na
ministra.
ludzie...
wiece.
Pani minister.
Przepraszam, ale
Dobrze, to teraz pani,
Oczywiście, że
Podsycacie i
mnie, ale to
tak.
szanowni państwo,
jest
podsycacie.
pani ministra Cienkowska teraz, bardzo proszę.
kwestia... Ja widziałam, przed chwilą oglądaliśmy wystąpienie pana wicemarszałka Bosaka. To nie jest troska o bezpieczeństwo. To jest podpalanie Polski. Przepraszam was bardzo, ale wiece organizowane w tym temacie, w sposób i nawoływanie do tak naprawdę jawnej nienawiści, tweety, które piszą politycy Konfederacji, ale...
Powiedziała pani, że żyje, żyje pani w bańce politycznej i żyje pani w bańce. Proszę wyjść na ulicę, proszę porozmawiać z
No ale właśnie, ale ja to widzę,
Bardzo proszę dać
ludźmi, którzy czują
co się dzieje,
dokończyć pani
zaniepokojenie.
ale gdyby pan mi dał
wiceministrze wypowiedź.
Proszę pojechać na granicę jedną czy drugą, bo trochę o
dokończyć, panie Marcinie.
Panie Marcinie, bardzo poproszę, pani ministra kończy swoją wypowiedź.
wschodniej granicy zapomnieliśmy. Są problemy.
Tak, bardzo dziękuję, pani redaktor. Naprawdę to, to co robicie, pokazuje właśnie to, że chcecie Polaków dzielić, a nie łączyć. Wy naprawdę podsycacie ten kraj, jakby podsycacie te grupy, które są podatne do tego, żeby właśnie wychodzić na ulicę i żeby szerzyć tak naprawdę jawną nienawiść. Ja nie mogę na to patrzeć. Jest mi tak strasznie przykro, że politycy, którzy powinni być odpowiedzialni za ten kraj, za Polskę, za to, żeby to był pokój, i spokój robią takie rzeczy. To jest niedopuszczalne. Ile, ile, widzi, ile widzieliśmy filmów z wystąpień przedstawicieli Konfederacji na tych wszystkich wiecach, które tak naprawdę no, będą, będą im stawiane zarzuty prokuratorskie.
Ile?
No, nie, to nie może tak wyglądać. Przepraszam bardzo, ale to pan, państwa to, panów to śmieszy? To nie jest śmieszne. To nie jest śmieszne.
Znaczy, nie.
A prawda jest taka, że
<clears throat> Ton,
Panie Marcinie, pan
granica
jaki, pa, ton,
poseł
nasza
jaki pani
Smoliński.
wschodnia jest
nadaje tej wypowiedzi, jest, jest, jest
Pani ministra kończy
szczelna.
śmieszny.
zdanie, pan poseł Smoliński.
Śmie- przepraszam,
Prawda jest taka, że granica...
Pani ministra kończy
Mogę ostatnie zdanie,
uśmiechnąłem się.
zdanie i pan poseł Smoliński.
panie pośle. Granica wschodnia Polski jest szczelna dziewięćdziesiąt osiem procent. Kontrole na granicy są. Ponad dwieście tysięcy osób zostało sprawdzonych i na granicy niemiec, polsko-niemieckiej i polsko-litewskiej. jedenaście tysięcy funkcjonariuszy Straży Granicznej oraz wojska na naszych granicach. Ja naprawdę jakby to są konkretne dane, które my możemy podać. A panowie tak naprawdę gdzieś się poruszają w jakiejś swojej mgle narracyjnej i starają się po prostu podsycić nastroje Polaków. To jest nie, skrajnie nieodpowiedzialne.
Pan poseł Smoliński.
No ja jeszcze nic nie powiedziałem, pani już opowiada, co, co ja myślę, czy co mówię.
Polityków PiSu, polityków PiSu na tych sobotnich manifestacjach raczej nie było, no ale ta emocja jest, jak zakładam, państwu bliska. Robert Bąkiewicz, związany z Prawem i Sprawiedliwością, startujący z państwa list, dokładnie Suwerennej Polski w wyborach w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, oklaskiwany na zespole parlamentarnym do spraw obrony granic. Czy nie wydaje się panu, że jednak ta emocja, która w tej chwili jest wzbudzana, będzie bardzo trudna do wyciszenia? I czy to nie jest niebezpieczne?
Nie jest wzbudzana, tylko ona powstała sama na skutek tego, co się działo i dzieje na granicy zarówno jednej, jak i drugiej. Właśnie już pan tu zwrócił uwagę, że państwo nie głosowaliście za murem na granicy wschodniej, na granicy zachodniej.
No ale co takiego dzieje się na granicy polsko-niemieckiej?
Niemcy już nam kilkanaście tysięcy, co oni potwierdzają, kilkanaście tysięcy osób w sposób bezprawny, bezprawny, bo mówimy o procedurze dublińskiej. Tutaj się chwalicie, że spadła ilość osób, które w ramach procedury dublińskiej, gdzie trzeba udowodnić, na jakiej zasadzie mają być ten powrót dokonany, że on przyjechał z Polski i tak dalej, nie będę wchodził w szczegóły, ale na zasadzie pushbacków, które przeciwko przecież panie i, i wasze środowiska polityczne były tak przeciwne tym pushbackom, tak? A teraz Niemcy to stosują w sposób nagminny, tak? Cofają osoby nawet do trzydziestu kilometrów,
Panie pośle, niech pan mi poda dane.
Niech pan nie miesza zasad.
nawet do trzydziestu kilometrów jest pas u nich uznany, że jak kogoś
Naprawdę.
Państwo sumują te osoby, które są zwracane, te osoby, które są zatrzymane na granicy i wtedy powstaje ta liczba.
znajdą trzydzieści kilometrów od polskiej granicy.
Ja pytam o tą emocję.
Ale, no przepraszam, no, zadano mi pytanie, więc chcę odpowiedzieć.
Tak, ja pytam, czy nie obawia się pan tej emocji?
Te emocje powstały z tego powodu, że rząd nic nie robił. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Niemcy zaczęli kontrolować granice. Dlaczego dopiero jak ruch obrony granic zaczął działać, to rząd zareagował?
A pamięta pan wypowiedź, a pan pamięta pan wypowiedź państwa ministra, pana Czaputowicza właśnie z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku?
I w jaki sposób zareagował? Mówił, że nie ma problemu, a potem wysyła trzy brygady. Pani...
Pamięta pan, no bo wspomina pan dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, ja nie wiem, czy my mamy tę wypowiedź pod ręką, może uda nam się ją szybko znaleźć.
Tak.
Pan minister Czaputowicz w T V N dwadzieścia cztery, który tłumaczył, że właściwie za czasów państwa rządu imigranci, którzy przybywali zza wschodniej granicy, byli przepuszczani, no bo i tak wiadomo było, że jadą do Niemiec i nie zatrzymają się w Polsce.
Pan minister powiedział to, co uważał, co miał na języku,
I stąd teraz te, również te
Ale pan
natomiast dane
cofnięcia. No ale to był
prezydent Duda też
statystyczne, dane
państwa minister.
potwierdził.
statystyczne temu przeczą, dane statystyczne temu przeczą, bo ta ilość zawracanych osób radykalnie wzrosła.
No to ja już nie mogę.
I to nie tylko w dwa tysiące dwudziestym czwartym, ale także w dwa tysiące dwudziestym piątym.
No dobrze, i teraz wracając do tego mojego pierwotnego pytania.
Dlaczego, skoro rząd uważał, że nie ma problemu, to teraz wysłał trzy brygady W O T u w pełnym uzbrojeniu, w pełnym uzbrojeniu, tak jak na granicy Gdzie mamy wojnę hybrydową, to z naszymi sąsiadami wojska uzbrojone trzeba wysyłać?
No to będzie teraz moje pytanie do pani posłanki. Co takiego zmieniło się między majem a czerwcem. No dobrze, ale cóż takiego w takim razie zmieniło się od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku do dwa tysiące dwudziestego piątego roku, do wczesnego lata dwa tysiące dwudziestego piątego roku, że trzeba było akurat w tym momencie zmobilizować ruch obrony granic? Czy ta sytuacja tak drastycznie się e, zmieniła od tego czasu? Bo dane tego nie potwierdzają.
Nikt nie mobilizował. Ludzie sami na granicy wyszli, nadal wychodzą. Nie wszyscy, nie wszyscy działają, ale gwoli ścisłości, nie wszyscy działają na granicy w ramach ruchu obrony granic.
Pan Robert Bąkiewicz, który związany jest z państwa ugrupowaniem.
Są materiały w telewizji, w mediach społecznościowych. Przychodzą ludzie, którzy mówią, my nie mamy nic wspólnego z ruchem obrony granic, nie mamy nic wspólnego z panem Bąkiewiczem, my idziemy, bo chcemy bronić naszych rodzin.
Są też materiały, w których mieszkańcy przygranicznych miejscowości mówią, że tak naprawdę nic tam się nie dzieje, a te osoby, które przybywają na granicy, głównie sieją tam chaos, a nie pomagają.
No był, jest znany filmik, jak y, obywatelka Niemiec przychodzi i bezczelnie, że tak powiem, wyzywa Polaka, który stoi na granicy i nie chce wpuścić obcokrajowca, tak, który bezprawnie chce wejść do Polski.
Nie ma też żadnych, nie ma też żadnych doniesień, nie ma też żadnych doniesień dotyczących tego. Pytanie jest, jaką podstawę ma prywatna osoba do tego, żeby weryfikować, czy ktoś może przejechać przez granicę, czy nie.
Nie, nikt tego nie... Ale jeżeli ktoś to robi i weryfikuje, to robi to bezprawnie.
No, na jakiej, na jakiej podstawie w takim razie te grupy tam działają?
Ma, ma prawo...
To jest pytanie, które kilkukrotnie zadawałam w tym studiu.
Artykuł dwieście sześćdziesiąt cztery, artykuł dwieście sześćdziesiąt cztery kodeksu karnego, jeżeli ktoś bezprawnie przekracza granicę, korzysta z pomocy innym, robi to podstępem, może być zatrzymanie obywatelskie.
Zatrzymanie obywatelskie następuje wtedy, kiedy jest e, przestępstwo na gorącym uczynku.
Zatrzymanie obywatelskie i natychmiast oddanie policji.
Żadnego takiego doniesienia, żadnego doniesienia o to, że, o tym, że tym grupom
Przekroczenie granicy w sposób zorganizowany.
Panie redaktor, mogę, bo
udaje się komuś zatrzymać, nie było.
Przekroczenie granicy w sposób zorganizowany jest przestępstwem.
Pani poseł, ja teraz pytanie,
Jest przestępstwem.
ja... Mhm.
pytanie stawiam takie. Skoro tak naprawdę i te dane, których, które są dość niewygodne, dlatego że one nie potwierdzają tezy o tym, że dzieją się tam dramatyczne rzeczy i że to są jakieś niesamowite liczby.
No, to, to przepraszam.
Zaraz, panie Marcinie.
A po co wojsko na granicy, skoro
Ten, ten
I że ta sytuacja się tak zmieniła przez ostatnie miesiące.
nic się nie dzieje?
I to jest właśnie pytanie, które chcę zadać pani posłance. Skoro nic takiego dramatycznego się nie dzieje, to dlaczego dwa dni po tym, kiedy politycy Konfederacji Prawa i Sprawiedliwości jadą na granicę, kiedy formułuje się ten ruch obrony granic, jedzie tam Robert Bąkiewicz i jego koledzy, pan premier wychodzi na konferencję i mówi, że właśnie wtedy, właśnie teraz w tym momencie wprowadzane będą te wyrywkowe kontrole na granicy z Niemcami i z Litwą. Czy ten timing był zły, czy rzeczywiście jest niebezpiecznie?
Po pierwsze, ja powiem tak, po pierwsze, najważniejsze jest bezpieczeństwo. Po drugie, nie należy podsycać emocji, to co robi Konfederacja i PiS, jeśli chodzi o kwestię też haseł różnych Bąkiewicza i wysyłania na granicę.
No dobrze, ale co takiego się zmieniło?
Za, kwestia bezpieczeństwa, kwestia
Po co wojsko uzbrojone, skoro nic się nie dzieje?
Panie pośle, ja będę zadawać pytania.
bezpieczeństwa granic, kwestia bezpieczeństwa granic jest po stronie rządu, po stronie odpowiednich służb. Tak jak pani minister powiedziała, podała dokładne statystyki. Ja jeszcze dodam do tych statystyk dwa i sześć dziesiątych miliarda złotych
No właśnie, jakie, jakie dane?
Kiedy, bo nie pamiętam.
idzie na granicę.
Też nie pamiętam.
No. To, co stało się, jeśli chodzi o kwestię...
Co takiego, pani poseł, się zmieniło?
Pani redaktor, bo ja chcę od początku do końca, jak sytuacja wyglądała.
A ja bym chciała zadawać pytania i uzyskiwać na nie odpowiedź.
Tak, ale tak, bo ja chcę, ja chcę na to pytanie odpowiedzieć. Co rząd polski zrobił w kwestii tej?
Śmiało.
Kwestia zawieszenia prawa do azylu. To miał być sygnał dla tych państw, bo przecież jesteśmy w wojnie hybrydowej. Wiemy, bo
Gdybyśmy my to
Pytanie, na ile jest to
wiemy,
zaproponowali, to
zgodne z
wiemy,
Europa by nas
prawami człowieka.
wiemy,
Od kiedy jesteśmy,
rozniosła.
wiemy, że... Ale panie redaktor, ja nie, ja nie przeszkadzałam, także tutaj też bardzo panów proszę o y, uspokojenie swoich emocji.
jeżeli mogę zadać pytanie?
Jak skończę, jak pani redaktor uzna, to pan, panom odda głos, bo widzowie również chcą posłuchać jakby drugiej, drugiej
Pani poseł, do
Ale niech pani
strony.
meritum.
Do meritum.
pytanie odpowiada.
Właśnie, jest Tak jak powiedziałam, czy to bezpieczeństwo jest najważniejsze. To, co robi PiS i Konfederacja, to jest przede wszystkim gra polityczna i cynizm i hipokryzja z ich strony. Bo pani powiedziała o kwestii pana ministra Czaputowicza, który przedstawiał, że napływali uchodźcy bez ograniczonych ilości. Po Twitterze krąży filmik, jak prezydent Duda stał na granicy i mówił, że przyjmowani są y, y, migranci y, niezależnie, bez dokumentami, bez dokumentów, ze stu siedemdziesięciu państw.
Nie było takiej sytuacji.
Pani poseł,
Nie było takiej
Ale no to proszę
ja wracam do mojego
sytuacji.
zobaczyć na ten.
pytania, bo czas mamy ograniczony.
I
To jest
Ja chciałabym
sytuacja, sytuacja,
nieprawda.
dowiedzieć, co się zmieniło.
sytuacja jest, sytuacja jest taka, że zostały wdrożone kontrole na granicach wewnętrznych, zarówno, zarówno,
Dlaczego teraz?
Ale właśnie, dlaczego?
zarówno po niemieckiej, jak i litewskiej, dlatego że niektórzy uchodźcy, którym nie udało się wejść, bo tak jak pani minister powiedziała, granica na Białorusi, na, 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 na wschodzie jest szczelna w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach, przechodzili przez Łotwę i Litwę. I dlatego zrobiono, i dlatego postanowiono, i dlatego postanowiono, dlatego Dlatego też, że były informacje, które były podawane w kontekście tego, że są przerzucani migranci zarówno ze strony niemieckiej na polskiej.
To po stronie wschodniej, ale dlaczego w takim razie kontrolę na granicy niemieckiej? Znaczy to jest niejako przyznanie racji politykom PiSu i Konfederacji, którzy pojechali na granicę i powiedzieli, dzieje się źle.
Nie, to jest, to, to jest, to jest kwestia, to jest kwestia sprawdzenia sytuacji i te kontrole mają być do bodajże
Miały trzydzieści dni z możliwością przedłużenia, prawdopodobnie będą przedłużone.
tak, przedu- prawdopodobnie będą przedłużone. Wczoraj odbyło się spotkanie pana ministra spraw wewnętrznych Polski Tomasza Siemoniaka i Niemiec.
Ale nie ma pani wrażenia, że w takim razie ten timing, jeśli mogę użyć takiego zwrotu, jest nie najlepszy? No bo de facto mhm. przyznajecie państwo rację e, przedstawicielom Konfederacji i Prawa i Sprawiedliwości, którzy jadą na granicę i mówią, jest fatalnie, mimo że znowu podkreślę, żadne dane nie świadczą o tym, że w ciągu ostatnich tygodni czy też miesięcy sytuacja zmieniła się tak diametralnie, że trzeba e, zmieniać regulacje na granicy.
Pani redaktor, nie, nie, nie. Pani redaktor, nie. Tutaj jest sytuacja taka, że bezpieczeństwo Polski jest najważniejsze i trzeba sprawdzić każdą jedną, każdą, każdą, każdą sytuację.
No ja to się zgadzam absolutnie z tym, co pani mówi, tylko pytam, dlaczego teraz?
Ja powiem inaczej. My jesteśmy w wojnie hybrydowej, prawda? I dzisiaj kolejne ugrupowania, Konfederacja, wcześniej PiS, zawsze szukali wroga na zachodzie. My wroga mamy na wschodzie i powinniśmy się skupić nad tym, gdzie, kim, kim jest, kim
Dlatego głosowała pani przeciwko budowie zapory?
Murowi na wschodzie.
jest, kim jest Putin.
<laughs> No właśnie.
Putin, szanowni Państwo, odbudowuje swoje imperium i myśmy, i nikt
Dobrze. Yy... Pani poseł, no to jest oczywiście bardzo ciekawe, dlaczego w tę sobotę odbyły się manifestacje antyimigranckie.
w czyim interesie?
Dużo mówi się o zagrożeniu ze strony Zachodu i o tym, jak zachowują się Niemcy. Niewiele słyszę natomiast, natomiast na temat tego, jakie zagrożenie płynie ze strony Rosji. Widzę, że pan Marcin Możdżonek przygotował chyba jakieś dane.
To tak krótko tylko tutaj Central European Digital Media Observatory podało, że mamy wzrost przestępczości w Polsce w porównaniu z dwa tysiące dwudziestym trzecim i dwa tysiące dwudziestym czwartym o
Ale pytam o, ale
A ile
osiem procent.
pytam o udział cudzoziemców w tej przestępczości, dlatego że
cudzoziemców?
Nie,
No to właśnie
ja...
ale tutaj było, no.
cudzoziemców, czysto cudzoziemców. To oni podali.
Dobrze, ja zaraz poszukam danych dotyczących dokładnych liczb, bo z tego, co sprawdzałam, dane wyglądają tak, że między dwa tysiące dwudziestym trzecim a dwa tysiące dwudziestym czwartym roku odsetek przestępczości popełnianej przez cudzoziemców w Polsce spadł.
Tendencja wzrostowa, nie jest osiem procent.
trzy procent.
No, projekt finansowany ze środków Unii Europejskiej. No to chyba wiarygodne dla
Dobrze, ja zaraz
Dane,
większości tutaj w studio.
poszukam tych danych, o których ja myślę.
dane, dane ministerstwa mówią o tym, gdzie od dwa tysiące
Odczucie społeczne jest inne.
Panie
piętnastego roku do
Gdzie
pośle, no ale
dwa tysiące dwudziestego
protestowały panie, jak
pytanie jest, pani
piątego roku najwięcej
zamordowana została kobieta
poseł,
przestępstw było w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku.
przez obcokrajowca? Gdzie panie były wtedy, jak została zamordowana i oczy jej
panie pośle, mówi pan pewnie, momencik, pan mówi
I każde
wydłubano?
pewnie o sprawie, pani Poseł, pani
przestępstwo Powinno być
Nie
poseł.
karane.
protestowałyście przeciwko temu.
Każde przestępstwo powinno być karane.
Przypominam, bo pani poseł, przypominam, zakładam, że mówi pan o sprawie z Torunia, to nie był nielegalny imigrant, to był legalny.
Ale był migrantem. Ja nie powiedziałem, że
No był, ale nie był
Ale prze,
legalny, był migrantem.
nielegalnym.
przebywał już chyba nielegalnie, bo skończyła mu się wiza.
Natomiast oczywiście, że dramatyczne przestępstwa się zdarzają i to jest tragedia, której nie umniejszam.
No właśnie. Gdzie kobiety protestowały przeciwko takiemu zachowaniu?
Przypominam, rok temu dramatyczna zbrodnia w Warszawie, kobieta na ulicy Żurawiej zgwałcona i zamordowana przez Polaka. Wtedy mogłabym odwrócić to pytanie i zapytać, dlaczego państwo nie protestowali. Więc bardzo nie lubię opierania dyskusji na jednostkowych przykładach, bo takie przykłady zawsze można znaleźć po każdej stronie, po to, żeby podciągnąć je pod tezę. To jeszcze ostatnie zdanie pani ministra Cienkowska dotyczące e, tych... Czy, czy nie obawia się pani, że rzeczywiście te nastroje, o których mówimy, pan poseł mówi, że no, takie jest też oczekiwanie społeczne. Ja się pytam, czy jednak odpowiedzialnością klasy politycznej nie powinno być nie dopasowywanie się do pewnych nastrojów społecznych, tylko jednak tonowanie tych nastrojów, żeby nie wydarzyły się sytuacje dramatyczne. Pan mówił o sprawie z Torunia, kilka dni temu sprawa z Wałbrzycha, kiedy Paragwajczyk, Peruwiańczyk został oskarżony o to, że nagrywał dzieci na placu zabaw. Przyjechała policja, okazało się, że żadnych nagrań nie ma. Ten człowiek został pobity, a pod hostelem, w którym mieszkali legalnie przebywający i pracujący w Polsce cudzoziemcy, protesty, świece dymne, wulgarne hasła.
No ja jestem przerażona tym, co się dzieje i to niestety jest wina Konfederacji i otoczenia pana Bąkiewicza, mm. dlatego że to oni podsycają naszych obywateli do tego, żeby takie incydenty się wydarzały, bo przez tę narrację, które, którą promuje Konfederacja, właśnie takie rzeczy się dzieją. I jest mi, szczerze mówiąc, jestem po pierwsze zdziwiona, bo to jest kwestia odpowiedzialności za naszych obywateli, to jest kwestia odpowiedzialności za państwo. Jeżeli wy w taki sposób chcecie prowadzić politykę i chcecie dojść do władzy właśnie takim sposobem, a potem kontynuować tą politykę w ten sposób, to źle wróżę, mówiąc delikatnie. I jeśli chciałam, chciałam jeszcze się odnieść do tego pytania, które zadała pani, pani poseł w kwestii granic. Myślę, że to jest all, all about timing, dlatego że nasz premier zapowiadał um, te kontrole na granicach już w marcu.
No właściwie od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Tak, ale my zapowiadaliśmy tę kontrolę na granicach. I Konfederacja, i pan Bąkiewicz, i te wszystkie ruchy, które się dzieją teraz na granicach, to był po prostu taki ruch wyprzedzający przed tym, zanim my to ogłosimy. Więc to jest tylko i wyłącznie kwestia
Pytanie, czy wiedząc, że
W
gry politycznej.
taka emocja się zbliża,
zapowiadaniu jesteście dobrzy, no,
To jest tylko i
powinno się...
zapowiadacie.
wyłącznie kwestia gry politycznej i wykorzystywania naszych obywateli do tej gry politycznej i wykorzystywania nastrojów do właśnie gry politycznej, która, bardzo przepraszam, ale jest bardzo słaba i naprawdę bardzo niepokojąca, bo nie chciałabym, żeby odpowiedzialni politycy w tym kraju doprowadzają do sytuacji skrajnie niebezpiecznych, nawołujących do nienawiści i szerzących ksenofobię.
I
Ja jeszcze ostatnie
Nie
bardzo musimy
zdanie,
słuchacie Polaków i mam
ostatnie krótkie zdanie, dlatego
ostatnie, ostatnie
nadzieję,
że musimy już
zdanie.
że szybko
kończyć.
Takie sytuacje, za, za takie sytuacje również biorą państwo odpowiedzialność za Polaków mieszkających za granicą, ponieważ kilkanaście milionów Polaków żyje za granicami, poza granicami naszego
przegracie. No. Nie słuchacie Polaków i przegracie wybory najbliższe.
I tu kropka, pani poseł.
kraju.
I chcemy legalnie, my
I bierzecie
Joanna Frydrych.
chcemy legalnie.
odpowiedzialność również za...
Kończymy dyskusję na dzisiaj.
Zresztą zapraszamy legalnie.
Joanna Frydrych, Koalicja Obywatelska, Marta Cienkowska, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, Marcin Możdżonek, Konfederacja, Kazimierz Smoliński, Prawo i Sprawiedliwość byli państwa i moimi gośćmi.
Dziękuję.